Mikołaj Małecki, dobry wieczór. Zapraszam na program Łączy Nas Karne. Dzisiaj, proszę Państwa, rozmawiamy o czasoprzestrzeni przestępstwa. Wspólnie patrzymy na prawo karne, a naszym pierwszym gościem jest profesor Anna Demenko z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, autorka m.in. książki dotyczącej przestępstw popełnianych przez wypowiedź. Dobry wieczór, Anno, dobry wieczór, pani profesor.
Dobry wieczór. Bardzo dziękuję za zaproszenie i za możliwość po raz kolejny uczestniczenia w programie. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli sobie porozmawiać.
Cieszę się, że po raz kolejny łączy nas karne. Tym razem czasoprzestrzeń przestępstwa nas połączy. Powiedz mi, Anno, jak pisałaś swoją książkę o przestępstwach popełnianych przez wypowiedź, co cię w ogóle jakby popchnęło do tego, żeby zająć się wypowiedzią i przestępstwami popełnianymi przez wypowiedź? Czy jest coś jakby specyficznego w tym, że jakieś przestępstwa popełniane są nie fizyczną siłą, tylko subtelnym słowem wypowiadanym przez naszego sprawcę?
Znaczy się tak, pierwotnie temat wyrósł na gruncie, już teraz nie pamiętam jakiej dokładnie sprawy, ale związanej z pewną z działalnością artystyczną, która naruszała czy obrażała uczucia religijne. I analizując tą kwestię, jakby doszłam do tego, że to w zasadzie, no dlaczego uwzględniamy, czy to jest artystyczne, czy nie. I z tego punktu wyjścia się okazało, że jednak to jest troszeczkę szersza kategoria, nie tylko, że działalność artystyczna, ale wypowiedzi jako takie, które się charakteryzują tym, że istotny jest nie ten ruch naturalny, który wykonujemy, tylko pewną treść, którą przypisujemy sprawcy. I badając to, natknęłam się, przyznam się, w nauce doktrynie niemieckiej, gdzie się okazało, że ta kategoria przestępstw popełnianych przez wypowiedź, przestępstw wypowiedzi jest powszechnie wykorzystywana. Tam przy komentarzach do zniesławienia czy znieważenia w każdym pierwszym zdaniu pada, że to jest przestępstwo popełniane przez wypowiedź i w związku z tym. A ponieważ nie spotkałam się z tą kategorią w Polsce, stwierdziłam, że po pierwsze trzeba zweryfikować, czy jest coś rzeczywiście na rzeczy, czy jest to jakaś odrębna charakterystyka czy zachowania karalnego i ewentualnie jakby to się mogło przełożyć na prawo polskie, czy które przestępstwa w Polsce mają charakter tylko tych, które mogą być tylko popełniane przez wypowiedź i tych, które mogą być popełniane zarówno przez jedno, przez różnego rodzaju zachowania o różnym charakterze.
I powiem tak, w stosunku do mojej książki się też spotkałam z taką opinią, że jednak ostatecznie to wyróżnienie nie jest przekonujące do końca, czy że do końca nie potrzebujemy tego wyróżnienia. Natomiast wydaje mi się, że tutaj istotne jest to z tej perspektywy, że w przypadku wypowiedzi, w przypadku zadania ciosu na przykład, czy właśnie, nie wiem, samochodu, ktoś prowadzi pod wpływem alkoholu, czy ktoś uderza, niszczy. Co do zasady nie mamy wątpliwości, żeby ustalić, jakie zachowanie naturalne sprawca wykonał. A tutaj, żeby ustalić, że to zachowanie naturalne miało charakter znieważający czy zniesławiający, już musimy przeprowadzić jakąś interpretację i nie tylko tego, czy znieważył, ale też w ogóle co powiedział. Bo słowa, jak wiadomo, o ile, tak jak powiem, cios nożem, zawsze powiemy, że ktoś uderzył w stół czy uderzył nożem, o tyle jak ktoś powie słowo na K, to mógł w zasadzie zrobić wszystko i powiedzieć wszystko. I w tym mi się wydaje, że jest ta specyfika i trudność też w ustaleniu prawnokarnej odpowiedzialności i ustaleniu też tak naprawdę, za co odpowiada sprawca. Bo tutaj też dochodzi do pewnego rodzaju, można to nazwać tak ryzykownie, współodpowiedzialności odbiorcy, bo to od tego, co on zrozumie, jak on to zachowanie odbierze, możemy ustalić, czy został czyn popełniony, czy nie. To jest zawsze ten przykład taki, który podaję, że zapalenie lampki może nocnej w domu w określonym momencie może być sygnałem i pewną wypowiedzią, ale ona będzie zrozumiała tylko i wyłącznie dla drugiej osoby, a nie dla wszystkich. I dzięki temu, że jest ten odbiorca, który rozumie tą wypowiedź w taki sposób, w ogóle możemy mówić o czynności podżegania czy nakłaniania, czy jakimś pomocnictwie, a nie zapaleniu lampki.
Z punktu widzenia tej czasoprzestrzeni przestępstwa, wydaje mi się,
Także to jest jakby, znaczy się temat, wydaje mi się, wyróżnienia jest dosyć...
że też jak patrzymy sobie na takie zupełnie podstawowe, można by powiedzieć ontologiczne podstawy tego, co nazywamy przestępstwem, ten temat, który poruszyłaś, przestępstw popełnianych przez wypowiedź, też jest interesujący, to o tym zresztą pisałaś, no bo na przykład weźmy zniesławienie przez internet. Gdzie ma miejsce to zachowanie zniesławiające? Czy w moim domu, jak sobie spokojnie siedzę przed komputerem i piszę coś zniesławiającego na forum, czy to przestępstwo ma miejsce tam, gdzie znajduje się ten czytelnik, który jest ofiarą tego hejtu albo tego zniesławienia, które ja wypowiadam, przelewając swoje myśli na klawiaturę. Więc wydaje mi się, że to ciekawa też perspektywa, no można by powiedzieć wręcz ontologiczna, tego przestępstwa, które tu zostaje popełnione. A wiadomo, że od miejsca popełnienia przestępstwa wiele zależy w prawie karnym.
No, można powiedzieć, że wręcz zależy wszystko w sytuacji, w której jeszcze mamy do czynienia z osobami, które są w różnych krajach. I w tym momencie pojawia nam się problem jurysdykcji i odpowiedzialności też za dane podleganie określonemu reżimowi prawa karnego. Jakby, no to jest właśnie pytanie, na przykład jak teraz rozmawiamy, to gdzie rozmawiamy? No, w mojej ocenie raczej co do zasady by trzeba było zapytać, co tutaj jest istotne, jaki jest wpływ. Ja w tej chwili, siedząc tutaj w tej pustej sali wykładowej, w żaden sposób nie wpływam, nie wywołuję żadnych, nie mam żadnych interakcji, nie wywołuję nic. No chyba że tutaj jest kamera, która <laughs> nagrywa to, co ewentualnie.
Mhm. Albo podsłuch jakiś Pegasus może.
Natomiast efekty tego mojego wypowiadania się w tej chwili mogą być wszędzie. Ja trochę jakby rozwijając ten moment, to miejsce popełnienia czynu, no bo tak, z jednej strony, jeżeli powiemy, że to niekoniecznie jest to miejsce, gdzie siedzę i sobie piszę, ten sprawca siedzi i pisze, z drugiej strony też przyjęcie, że to jest to miejsce, gdzie ktoś przeczyta, też nie jest dobre, właśnie mając na uwadze to, że w konsekwencji przypisujemy sprawcy obowiązywanie danego prawa karnego, bo to, że teraz ktoś, ja powiem coś znieważającego i ktoś to odsłucha w Australii, przyjmując tą perspektywę, że to jest miejsce popełnienia czynu, gdzie on się poczuł obrażony, a jeszcze nie daj Boże, poczułby się ktoś obrażony, będąc na wakacjach w Egipcie i nagle mam podlegać, że tak powiem, pod prawo, egipskie prawo karne, no w konsekwencji by trzeba było tak przyjąć, zakładając, że egipski kodeks karny ma takie same rozwiązania co do miejsca popełnienia czynu, gdzie mamy miejsce zasadę terytorialności.
Mhm.
Więc mi się wydaje, że to też nie jest dobre rozwiązanie. I tak naprawdę szukając dobrego rozwiązania, ja chyba tego w tej książce zdaje się, że nie rozwijam, ale to jest coś, gdzie taki pomysł chodzi mi po głowie, ale nie wiem, możesz to też zweryfikować, żeby w ogóle porzucić terytorium, żeby w ogóle porzucić zasadę terytorialności i sięgnąć do korzeni obowiązywania prawa karnego jako prawa, które obowiązuje w określonej społeczności, w określonym społeczeństwie, a nie w miejscu, to prawo, że tak powiem, tych ludów koczowniczych, <laughs> które niezależnie od tego, gdzie one są, że bardziej istotna jest ta społeczność, w której dana osoba funkcjonuje, która z jednej strony kształtuje tą osobę i ta osoba też wpływa na tą społeczność swoim zachowaniem, a niekoniecznie miejsce fizyczne, biorąc pod uwagę, że w internecie no nie mamy. To miejsce jest bez znaczenia, natomiast tworzą się pewnego rodzaju społeczności, które mają charakter zdecydowanie ponadterytorialny, ale też międzynarodowy. Z tym, że no tutaj też z drugiej strony nie uciekniemy od tego, że prawo karne jest narodowe i tylko państwo może stosować ut puniendi.
Nie wiem, jakbyś ty tutaj widział też ten koncept, bo wydaje mi się, że tutaj jednak to próbowanie, żeby się trzymać tego terytorium, no zawsze będzie prowadziło do jakichś efektów, które nie do końca są właściwe.
Internet chyba zmienił wiele, bo on jest z istoty rzeczy eksterytorialny i żadne granice państw w internecie nie obowiązują.
Tak.
Gdy myśleliśmy sobie o zniesławianiu człowieka 50 lat temu, no weźmy 30 lat temu, gdy był tworzony kodeks karny, nikt sobie za bardzo nie wyobrażał, że będzie można zniesławić albo znieważyć w taki bardzo prosty sposób masę ludzi po kolei czy jednocześnie, kierując jakiś komunikat na przykład w mediach społecznościowych, znieważać tą osobę w dowolnym miejscu na świecie. Przepisy się pod tym względem nie zmieniły, prawda? One dalej brzmią tak samo, a zaczęły obejmować zupełnie inną rzeczywistość, powiedzielibyśmy, pozanormatywną. No i rzeczywiście wydaje mi się, że ta intuicja jest ciekawa, że to prawo podąża jakby razem ze społecznością, która wyznaje jakąś wspólnotę wartości i w tym zakresie w sumie te granice państw nie mają znaczenia. Jeśli cenimy podobne dobra prawne, no to ta odpowiedzialność karna jakoś zawsze będzie przewidywalna. Natomiast jeżeli wychodzimy z naszym komunikatem do jakiegoś zupełnie innego kręgu właśnie kulturowego, politycznego, społecznego, no to może być rzeczywiście tak, że tam być może należy postawić taką granicę absolutną, to znaczy no te dwa światy, prawo karne ichniejsze, prawo karne nasze, już się w ogóle nie mogą przenikać.
Mhm.
I w takim sensie byśmy powiedzieli, że wtedy mimo że internet nie ma granic, no to jednak ta odpowiedzialność karna niekoniecznie musi nas obciążać, chociaż z drugiej strony no, ryzyko pokrzywdzenia kogoś poprzez celowe wybranie jakiejś grupy, do której zaadresujemy tą wypowiedź gdzieś tam daleko na świecie, ale właśnie chcemy właśnie specjalnie do tej grupy adresować nasz komunikat.
Mhm.
No ale to pokazuje chyba, że internet zmienił wszystko, prawda? Pod kątem tego, gdzie, kiedy popełniane jest klasyczne przestępstwo poprzez wypowiedź.
Tak, znaczy się z tym, że mówiąc o tej społeczności, to niekoniecznie musimy mieć na myśli społeczeństwo sprawcy. Jeżeli ktoś adresuje, jeżeli jesteśmy, zawsze sprawca się wypowiada jednak do jakiejś grupy albo do kogoś. Wypowiada się zawsze z jakiegoś wyimaginowanego, przynajmniej jeżeli nie konkretnego, ale jakiegoś abstrakcyjnego modelu adresata. I teraz może właśnie właściwym byłoby ujęcie tutaj nie tyle tych norm społeczności tego nadawcy, tylko odbiorcy. Albo rozwiązanie tego konfliktu. Natomiast, bo też jakby tu problem się pojawia właśnie tego skutku, gdzie czy ten skutek musi wystąpić, gdzie on występuje. Wiadomo, że u nas większość tych czynów to są czyny bezskutkowe.
I potem się rozciąga ten skutek. Niemiecki Trybunał, Sąd Najwyższy przeprowadził taką akrobatykę, że tak powiem, w uzasadnieniu, próbując tłumaczyć, że to jest niby ta kłamstwo oświęcimskie niby jest formalne, ale sprawca, który siedział w Australii i pisał różne rzeczy, w zasadzie to adresował do Niemców i to w związku z tym jednak skutek wystąpił i tak dalej. Ale wracając tak ogólnie, ja już się nawet zastanawiałam, czy w ogóle nie zlikwidować prawa karnego dla internetu, że tak powiem, dosyć może kontrowersyjnie. Bo jeżeli się czasami, nie zawsze wszystko musi być karne, żeby było skuteczne i żeby skutecznie wpływało na zachowania. I pytanie, na ile rzeczywiście w ogóle odejść, pomyśleć o jakimś osobnych, nie mówiąc, że określone zachowania, które mają miejsce, nazwijmy to w internecie, nie powinny podlegać określonym sankcjom, ale może to powinien być jednak trochę inny system od tego, który mamy w kodeksie karnym, żeby tak w ogóle to odłączyć i się potraktować internet kompleksowo z różnymi regulacjami, jako ten taki space, który na zasadzie też jak są pewne reguły dla gier. Trochę jak jesteśmy w internecie, jesteśmy w świecie wirtualnym, jesteśmy w pewnej grze, która ma swoje zasady i być może to może pójść tą drogą. Może w ogóle powiedzieć, że to zostawmy to, to zastanówmy się nad czymś innym, jeżeli to jest coś zupełnie nowego.
A jak jesteśmy już przy tym punkcie, to jeszcze mam do ciebie pytanie doprecyzowujące. Czasami się w literaturze przeciwstawia takie dwa punkty widzenia, to znaczy z jednej strony ujmowanie internetu jako miejsca, a z drugiej strony ujmowanie internetu jako narzędzia czy sposobu, za pomocą którego można popełnić jakieś przestępstwo. I ci autorzy, którzy by byli skłonni opowiadać się za tą drugą opcją, czyli że internet jest jakby narzędziem, a nie miejscem, twierdzą, że internet jakby no nie jest miejscem, czyli na przykład nie jest również miejscem publicznym. I w związku z tym te wszystkie wykroczenia, które popełniane są w miejscu publicznym, nie mogą być popełniane w internecie, bo internet jest narzędziem popełniania jakiegoś przestępstwa, a nie miejscem, gdzie jest popełniane przestępstwo. Jak byś do tego sporu podeszła?
Znaczy się zupełnie nie zgodziłabym się z tym, że internet nie jest miejscem publicznym, bo to jest ten chodnik, po którym się chodzi, to nie znaczy, że on nie jest miejscem publicznym, to, że on mi umożliwia wywoływanie skutków, to jest to, że ja mogę przejść że mogę w danym momencie skorzystać z infrastruktury, ale jest to z perspektywy takiej, znaczy się, czy to jest miejsce, czy nie, to można zadać pytanie w ogóle, co to znaczy miejsce. Bo oczywiście w tym takim znaczeniu najbardziej tradycyjnym, jako pewien fragment ziemi, no to nie jest to miejsce.
I nie będzie. Ale być może można to patrzeć na to pojęcie miejsca nie tyle z perspektywy tej fizykalnej, że to jest jakiś kawałek ziemi, tylko z perspektywy w szczególności w kontekście tej publiczności czy niepubliczności. Przecież tu chodzi o to, czy dana osoba, jakie ma, po co prawo karne reaguje. Prawo karne reaguje po to, żeby ingerować w pewne relacje międzyludzkie. I te relacje i to możliwość wywoływania skutków jest tutaj istotna. Myśli nie są karalne, ale już przygotowanie tak, no bo wtedy, bo to, co ja sobie myślę, jest wewnętrzne, prywatne i nie ma możliwości interakcji z innymi osobami, jakby nie prowadzi do interakcji z innymi osobami jeszcze. A przez to w momencie, w którym się to staje publiczne, czyli dostępne dla innych, no to możemy powiedzieć, że to spełnia funkcję miejsca publicznego, tak jak to, że ułatwia, no ułatwia. No w miejscu publicznym też jest megafon, który może ułatwić mi dotarcie do wielu, wielu osób, więc jakby tutaj nie traktowałabym internet równorzędnie z miejscem publicznym. Oczywiście są grupy prywatne w zależności właśnie od tego, czy to możemy spróbować przenieść te kategorie, które mamy w tym świecie realnym, do świata wirtualnego, tak jak mamy pokoje w domu, w którym możemy się zamknąć, mamy własne jakieś grupy, w których możemy się zamknąć, ale mamy też tą przestrzeń wspólną, do której każdy może wejść. I może to jest problem tylko po prostu tego, że przenosimy pewne nazwy z świata realnego do tego świata wirtualnego, który wszyscy tworzą, a który tak naprawdę się tworzy w oparciu o komunikację w sumie. I to jest też ten problem świata internetowego, że wszystko, w zasadzie większość, co się dzieje w internecie, się opiera na międzyludzkiej komunikacji i właśnie rozpoznawaniu znaczeń określonych zachowań konwencjonalnych. To wszystko jest jedna wielka konwencja przecież.
Mhm. Może też kontekst tego przepisu, który nam mówi o tym, że sprawca, czyn zabroniony popełniony jest w miejscu, gdzie sprawca działał lub zaniechał działania.
W zasadzie tak zapętliłam trochę jeszcze bardziej.
Więc może rzeczywiście chodzi o takie bardziej funkcjonalne postrzeganie miejsca. Tam, gdzie możemy działać. No i jak spytamy ludzi, no to co robiłeś wczoraj? A, siedziałem w internecie. Pisałem coś z kim, prawda, z kimś w mediach społecznościowych, albo nawet z perspektywy, nie wiem, jakiejś działalności zawodowej. No, działam w internecie. Więc tak chyba językowo, jakbyśmy na to patrzyli, raczej powszechnie byśmy się zgodzili, że internet jakby jest jakąś przestrzenią, w której możemy podejmować jakieś działania, a to chyba jest wystarczające, żeby tak naprawdę potraktować to miejsce jako pewien techniczne właśnie umiejscowienie pewnego kanału, w którym możemy realizować działania legalne, ewentualnie działania bezprawne. Tak jak powiedziałaś właśnie, możemy coś do kogoś wykrzyczeć przez okno, żeby nas usłyszał, a możemy coś napisać w internecie też, żeby nas usłyszał poprzez przeczytanie tego, co napisaliśmy.
Mhm.
Tak, znaczy się tutaj nie... Tak myślę też, że tak jak rozmawia się czasami z informatykami czy osobami, które bardziej żyją zawodowo też w tym świecie, to się mówi o architekturze stron, o architekturze tego wnętrza internetowego. Przenosimy to nasze realne życie do tego, co jest, że tak powiem, online. Przy czym rzeczywiście specyfika tego jest taka, że ono właśnie to się opiera na pewnej konwencji bardziej niż na jakichś takich realnych, namacalnych rzeczach. No bo to, że mam architekturę ikonek, że mogę tu kliknąć, tam kliknąć, to się opiera na tym, że ja rozpoznaję dany znak jako jakąś tam ikonkę. Ale to wszystko tak właśnie skłania mnie do tego, żeby spróbować tutaj poszukać jakichś innych troszeczkę rozwiązań niż tylko te tradycyjne. No bo z jednej strony możemy powiedzieć, że ten internet to jest ta infrastruktura techniczna, że to są tylko te kable, które są położone, serwery i tak dalej. Ale one tak naprawdę nie mają znaczenia, bo to nie one są istotne tutaj w tym, prawda? To nie one są istotne. Istotne jest to, co my za pośrednictwem tych kabli przekazujemy, a to, co przekazujemy, jest wynikiem też pewnych interpretacji, które mamy. Jeżeli mamy jakąś stronę internetową, która może być nawet ogólnie dostępna, ale powiedzmy jest niezrozumiała, bo jest napisana w jakimś języku, który znają tylko dwie czy trzy osoby, no to powiemy też, że to jest w miejscu publicznym, prawda? Ale efekt tego będzie gdzieś tam bardziej, też bardziej ograniczony. Więc generalnie bym zmierzała do tego, żeby poszukać tutaj jakichś innych rozwiązań, ale no nie wiadomo, na ile jest to możliwe, biorąc właśnie pod uwagę też cały czas, że prawo do karania jest narodowe, krajowe, a mamy tutaj do czynienia, ale być może właśnie sankcje takie quasi-karne, administracyjne mogą być bardziej skuteczne w tym internecie niż to próby przeforsowania przez państwa jakichś rozwiązań. No chyba że pójdziemy w geoblocking. To też jest taka opcja.
Anno, jeszcze jedno pytanie mam do ciebie dotyczące tej problematyczności internetu, mianowicie specyficzne miejsce, w którym różne nasze działania mogą przetrwać przez bardzo długi czas. No bo jeżeli ja mówię jakieś obelżywe słowo do człowieka w cztery oczy, to ja to powiem, to trwa 2 sekundy i przestępstwo się kończy.
Mhm.
Jeżeli ja to samo napiszę w internecie na ogólnodostępnym forum, to tak naprawdę ja to robię również w 2 sekundy albo nawet szybciej. Natomiast to, co zrobiłem, trwa w czasie. Może przetrwać dni, tygodnie, miesiące.
Czy pod tym względem to trochę nam nie wywraca do góry nogami tego, co mówimy o czasie popełnienia czynu zabronionego, o karygodności tego czynu zabronionego? Czy tak naprawdę to znieważenie jest popełniane przez działanie, czy może przez zaniechanie? Bo ja to napisałem, umieściłem na forum, ten drugi człowiek się domaga usunięcia tego wpisu, a ja tego nie robię. Czy wypowiedź w cztery oczy, albo nawet na forum publicznym, ale prawda, taka jednochwilowa, usłyszy to ileś tam osób i czyn kończy się. Czy ona jest jakoś mniej karygodna od tego, jak zrobię dokładnie to samo pod względem literalnym w internecie i to będzie wisiało na stronie internetowej przez 2 miesiące, a nawet przez 2 lata, ja tego nie będę usuwał. Czynność jest identyczna, prawda? Wypowiedź jest identyczna, a miejsce to pozainternetowe i internetowe, można powiedzieć, zmienia wszystko.
Tak, to intuicyjnie bym powiedziała, że to jest jednak bardziej karygodne mimo wszystko, utrzymywanie cały czas tej wypowiedzi, ale wydaje mi się, że też by trzeba było tak czy inaczej jakoś do tego podejść indywidualnie, analizując to, dlaczego to cały czas jest utrzymywane. Czy dana osoba ma jeszcze dostęp, jakie ma możliwości usunięcia tego, więc nie wprowadzałabym tutaj takiego automatyzmu. Natomiast wydaje mi się, że karygodność tutaj tego jest większa, no i z tego się nam zrobi po prostu jakieś przestępstwo trwałe. W ten sposób by trzeba było może na to postrzegać. Natomiast tego rodzaju sytuacje powodują, że właśnie wbrew pozorom odpowiedzialność cywilna i postępowanie cywilne w takich przypadkach może być bardziej efektywne dla pokrzywdzonego, ponieważ sąd cywilny może zobowiązać do przeproszenia publicznego i to przeproszenie sobie jest dłużej. Sąd cywilny może zobowiązać do usunięcia danych treści. Ja pamiętam, jak się toczyła sprawa Jasia Kapeli o znieważenie hymnu. Taka stara jeszcze, nie wiem, czy kojarzysz. To sprawa sobie toczyła się, a hymn można było przez cały czas odtwarzać. Natomiast w postępowaniu cywilnym byłaby możliwość zabezpieczenia tego i wycofania, więc z tej perspektywy prawo karne też może te instrumenty nie do końca zawsze są dopasowane właśnie do tej trwałości, ale jest, wydaje mi się, że to będzie większa karygodność. Natomiast też przyznam, że gdzieś ostatnio się spotkałam właśnie z tym, że wbrew pozorom w internecie to może czasami zginąć bardziej niż przetrwać na piśmie czy na jakimś nagraniu. Że to przez jakiś czas jest, ale na przykład chociażby zobaczmy doświadczenie naszej klasy. Ona była. Się wydawało, że to wszystko jest. I nie ma. I zniknęło. Więc to też nie zawsze tak jest, że ten internet gwarantuje wieczność. Może być czasami na odwrót.
Anno, bardzo Ci serdecznie dziękuję za spotkanie w programie Łączy Nas Karne. W sumie zostajemy z otwartym pytaniem, gdzie my tak naprawdę się dzisiaj spotkaliśmy.
Dziękuję.
Czy u Ciebie na sali wykładowej, czy w naszym studio, czy tak naprawdę w domu każdego z widzów, którzy nas dzisiaj oglądają. Tak naprawdę chyba ta ostatnia odpowiedź jest prawidłowa, to znaczy wszędzie tam, gdzie byliśmy słuchani.
Tak, w zasadzie tak, aczkolwiek jest to odpowiedź, której wolałabym nie brać pod uwagę, znaczy się nie akceptować w pełni z uwagi na jurysdykcję. Nie wiem, gdzie kto mógł teraz tą naszą rozmową, nie wiem, poczuć się, nie sądzę, żeby urażony, ale licho wie, więc <laughs> no też z perspektywy sprawcy i wypowiadającego się niekoniecznie to jest najlepsze zawsze rozwiązanie.
Mhm.
Porozmawialiśmy w eterze, jak to się ładnie mówi, może.
Tak, no i też z perspektywy może wproszenia się komuś, prawda, do jego mieszkania.
Dziękuję bardzo.
Ale zakładamy, że widzowie z chęcią samodzielnie włączyli naszą rozmowę i przysłuchiwali się, za co serdecznie Państwu dziękujemy.
Tak, naruszenie miru.
Anno, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Naszym gościem była profesor Anna Demenko z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Szanowni Państwo, po
Dziękuję bardzo.
krótkiej przerwie kontynuujemy rozważania o czasoprzestrzeni przestępstwa.